Chce zakończyć wojnę polsko-polską, no i pytamy, czy mu się uda.
Nie, nie uda mu się, dlatego że życzę z tego całego serca, bo w końcu e, może ktoś pójdzie, mówię w tej chwili jasno i wyraźnie o Prawie i Sprawiedliwości. Może naprawdę znajdą się jakieś osoby, które naprawdę konkretnie myślą, którym naprawdę e, leży na sercu dobro nas wszystkich.
No a myśli pani, że jest taka wojna polsko-polska?
Y, Myślę, że wśród y, utrzymywana przez osiem lat, y, bez konkretów, najwyższa pora, żeby się dogadali. Życzę im tego z całego serca.
No ale myśli pani, że kto za to odpowiada, że tak, no się...
No PiS.
PiS, tak?
Oczywiście, że tak. Oczywiście swoimi postępowaniami, swoimi działaniami. Przecież to znaczy co?
A co takiego zrobił?
Kto?
Znaczy no Prawo i Sprawiedliwość, bo to, że właśnie, że oni odpowiadają...
Ja nie mówię, że wszyscy, bo pionki, proszę pana, są tylko pionkami. Jest...
No ale jakby tu teraz stanął przed panią Jarosław Kaczyński, podał pani dłoń i powiedział, że właśnie na zgodę, tak?
Po, oczywiście podam mu dłoń, na zgodę podam mu dłoń, ale niech on z tego wnioski wyciągnie, ale on już nie jest w stanie wyciągać odpowiednich wniosków, bo on już ma tak zacietrzewiony umysł jakąś zemstą, jakimś podnoszeniem z kolan. Jest grupa, która w tej chwili ciągnie, rozpływa wszystko jeszcze tyle, ile się da i takie są fakty.
Czyli nie wierzy pani Mateuszowi Morawieckiemu. No bo Donald Tusk też mówi, żeby chciał, żeby była ta zgoda, ale no...
Proszę pana, każda władza ciągnie za sobą wióry, prawda? I pozytywne, i nie, mówię w tej chwili o negatywnych. Ale proszę nie stawiać Donalda Tuska wobec tych dwóch panów, bo to jest w ogóle kompletny absurd. Inna mentalność, inna chęć. Morawiecki próbował na początku. Jego tata świętej pamięci, zasłużony działacz Solidarności, raz tylko wypowiedział się w telewizji negatywnie na to, co chce zrobić, bo to jest w sumie niegłupi człowiek.
No bo Jarosław Kaczyński powiedział, że Donald Tusk jest lumpem, no i tak właśnie...
Tylko tak... No wie pan, tego w ogóle nie skomentuję, bo musiałabym bardzo brzydko powiedzieć, także proszę mnie nie pytać o to.
No tak, no bo właśnie z jednej strony tu prezes mówi, że Donald Tusk jest lumpem, że zniszczy Polskę, a z drugiej strony Mateusz Morawiecki mówi, że czas na zgodę. No to...
No widzi pan, to teraz niech pan wyciągnie sam z tego wniosek. Pan Jarosław Kaczyński na emeryturę, w PiSie też nie są głupi ludzie, za przeproszeniem, jeżeli mogę się tak wyrazić, i najwyższa pora, żeby ci ludzie, którzy są pionkami w tej chwili w PiSie, wzięli stery w swoje ręce, a nie y, ministrów takich jak pan widzi, bo pan też jest osobą, która...
Czyli co, bunt w PiSie?
Dokładnie. Tak myślę i mam taką nadzieję, ale to jest bardzo słaba nadzieja. Bardzo słaba, ale życzę im tego z całego serca.